Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Novaku. Znajdujemy się w świecie Torchlight 2, przewspaniałego, bardzo dobrze przyjętego hack and slasha. Pojawił się on, powiem wam, niedługo po premierze Diablo. Chciałem wam zaprezentować rozgrywkę, gramy Outlanderem, właśnie mamy szósty level. Nie brałem punktów, nie rozstawiałem punkcików, ponieważ chciałem zrobić to z wami. Oczywiście tutaj mamy atrybuty: siła, zręczność, moc, żywotność. Outlanderem gramy na poziomie normalnym. Outlanderem pójdziemy, najprawdopodobniej trzeba będzie iść w zręczność, ponieważ mamy tu zwiększa szansę trafienia krytycznego, a trafienia krytyczne tutaj są bardzo ważne. I uniknięcia ataku wroga. I co my tu jeszcze mamy? Zmniejsza karane obrażenia w przypadku niezdarnego ataku. Czyli tak, mamy już zdobyte 5 levelków, tak. Pójdziemy oczywiście i w siłę też trzeba będzie iść, i w zręczność. Ja będę szedł tylko w siłę i w zręczność. Co niektórzy z tego co widziałem idą też w moc, ponieważ zwiększa obrażenia od magii zadawanej bronią i umiejętnościami, ale to postanowiłem iść przynajmniej po 30 levelze. Levelze. Także idziemy normalnie, tak jak ja chcę, raz, dwa, raz, dwa, trzy, jeden mamy. Jeden levelek z głowy, później raz, dwa, raz, dwa, trzy, raz, dwa, raz, dwa, trzy, raz, dwa, raz, dwa, trzy, raz, dwa i raz, dwa, trzy. Także atrybuty mamy załatwione. Tutaj żywotność, nie wiem czy opłaca się, można parę punktów zainwestować, ponieważ na odległość idziemy. Oczywiście ja poszedłem w stylóweczkę oczywiście shotgunika naszego, broń dwuręczną. I idziemy tutaj w siłę i w zręczność. No wiadomo, są początkowe nasze opancerzenie nasze na nasze itemki. Po 35 do zdrowia, drugi elegancko, zawsze zdrowia się przyda, many, zdrowia, mana tak samo jest przydatna. Tutaj w zręczność idziemy. Także tutaj dual wielding też jest wskazany, bardzo fajny, szybkość ataku jest dużo szybsza oczywiście niż w przypadku shotguna. Zademonstruję wam to. O, a tutaj mamy szybciej. Wiadomo tylko, że z tego co zauważyliście, tutaj jeśli walniemy shotgunem, naszym pistoletem, nie pistoletem, tylko naszą strzelbunią, że tak powiem. Tak jest, uwielbiamy strzelbunię. Strzelbunia tutaj jest wskazana, ponieważ Daje ona obrażenia nie tylko jednemu wrogowi, jak to było w Torchlight 1, z tego co pamiętacie, z tego co ja pamiętam, ale tak było. Jest to obrażenia przychodzą na stoi dwóch, to dostaje dwóch, a nie jeden. Wiadomo, wiemy, o co chodzi. Także teraz atrybuciki. Tutaj będę chciał iść w wybuch chaosu. Jest to wystrzeliwane 3 strzały chaotyczne, rykoszet strzał. Ale to dopiero na 14 levelku. Oczywiście tutaj pójdziemy w daleki strzał. Mamy punktów 6. Nie wiem, szybki ogień też jest, można pójść punkcik. Tutaj pójdziemy też punkcik. Tutaj pójdziemy sobie w szybki strzał. Co my tu jeszcze mamy? Unik, mistrzostwo uników. No, też jest wskazane, nie powiem, ale ja na razie nie będę szedł, to jest to dopiero 6. level. Tutaj sobie wziąłem i cofnąłem tą umiejętność. O, jest to jedna z wielu rzeczy, jest jedna z wielu, bo źle powiedziałem. Jedna z niewielu rzeczy w grach hack'and'slash, oczywiście w tych dawniejszych, że można atrybuty umiejętności można cofnąć. Tyle, że tutaj jest zrobione, zaraz wam pokażę. Przejdziemy może do miasta, nie, bo tutaj szczerze do miasta to może nie przejdziemy, bo to o, zabiłem takiego ziomeczka, to jakby tu duch był i eteryczny portal. Tutaj możemy po prostu zdobyć więcej expa. Tak, to mi się podoba. Co byśmy tutaj jeszcze mogli iść? No, tak szczerze powiedziawszy, no większość z was, jest to oczywiście polska wersja, większość z was, która ma tą grę, powiem tak, że no jest jeszcze mi się pobawić, no nie wiadomo, nie jest to Diablo, wiadomo, był marketing, dobra, to tu pójdziemy ten szybki ogień cały czas będziemy szli, okej. Zademonstruję wam może jebie, jeb, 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 jeb. Oczywiście zżera manę, możemy to jest cały czas, ale jest to bardzo fajne. Możemy cały czas tego używać. Także dobra, wchodzimy do naszego portaliku. Zdobędziemy sobie więcej expa. Troszeczkę. Wiadomo, gwiazdeczka, zbrojownia monstrów, Hans. Tutaj mamy po prawym górnym rogu aktywne misje. Wyzwanie eterycznej bestii, co to jest? Nie wiem. Tutaj mamy opcje, sobie wchodzimy, wiadomo, escape'em też można. No i nic, i idziemy może jakiegoś oponenta, byśmy pokazać wam jakiś gameplay po prostu z tego. Nie gameplay, tylko no, jak to wszystko fajnie wygląda, że tak powiem. Z tego co pamiętacie, w Torchlight 1 chodziliśmy tylko... Tutaj w Torchlight 1 było tylko, że chodziliśmy... Co to jest dźwięki? What the fuck? I już, następny oponent. Aha, uwielbiam tych na jednego hita. Jebo! Critical!
Z tego co pamiętacie, czyścimy po prostu. Z tego co pamiętacie, w Torchlight 1 byliśmy tylko w podziemiach, a tutaj wyszliśmy po prostu na powierzchnię. Jest to bardzo miłe, sympatyczne, także fajne. No nie czujemy tego zaszczucia, tak? Tej naszej, jak niektórzy może mają takie coś jak, kurde, jak to się nazywa? Nie bo wypierdziela roztrzaskanie, nie bo krytyczne. Jaki mamy tutaj już krytyka? 85 obrażeń krytycznych. Oczywiście jest to na normalu. Aha, więc nie mamy tego odczucia tej klaustrofobii, że jesteśmy zamknięci cały czas, prawda? Jesteśmy cały czas w tych podziemiach, nie wychodziliśmy na powierzchnię. A tutaj jest to bardzo fajnie zrobione. Większość czasu spędzamy na powierzchni. Tak jest, na powierzchni. Co my tu mamy ciekawego? I ja to przeważnie zbieram wszystko, co popadnie. 25 zdrowia, 3 do zręczności, to nie chcę. To zmienimy. Nie mam tego 3 do siły, to zmienimy. Tarczy nie chcę. Tego też nie chcę. Ja zbieram wszystko, a później zwierzaczka oczywiście można wysłać. To jest bardzo fajne, ponieważ nasz zwierzak, kiedy mamy mało pieniędzy, a za dużo ekwipunku, wysyłamy go tutaj, wyślij zwierzaka do miasta. I może on też nam kupywać różne specyficzne typu miksturki, zwoje. A może wyślemy go i troszeczkę zwojów weźmiemy. Identyfikacji. Weź 5 zwojów identyfikacji. I 3 weź portalu. Przepraszam. To jest fajne. O, wysyłamy go, jedna minuta, za minutę wraca po prostu, a my czyścimy dalej. Tutaj jest też, jak wyjdziemy na powierzchnię, znaczy na powierzchnię, wyjdziemy z tego portalu, z tego miejsca tak zwanego. Jebot, jebot, wszyscy z czarą lecimy, dobrze. Tutaj krytyki są fajne na Outlander, no jest to, czekałem, nie powiem, czekałem na to, na tą postać. Diablo 3 oczywiście, Hunter jest w pierwszej pozycji. Chyba zawsze, ale brakuje mi tego shotguna, brakuje tego naszej strzelbuni. Strzelbownia to jest coś wybornego, prawda? Także wchodzimy, Czyścimy, jest dużo, dużo ludzi gra. Najlepiej wiadomo, gra się, ja to wam powiem, single playera na normalu. Oczywiście o wiele lepiej twoje zwierzę wraca z miasta, użyto profitów do zakupienia wybranego przez ciebie przedmiotu.
Your pet is back in town.
Okej, mamy przedmioty drugim przyciskiem myszy, czyli prawym. Identyfikujemy. Wymaga poziom 11, 5 do żywotności, 3 do pancerza. Bardzo się przyda. Miejsca na... Mamy na gniazdo, puste gniazda na różne... Na brylanciki takie, które dodają nam więcej umiejętności typu 7 do obrażeń, od broni. <clears throat> Ja bym tutaj w broń, to tak powiem wam szczerze, szedłbym w truciznę, ponieważ o, tak jak widzicie tutaj, to są obrażenia od trucizny. Obrażenia na sekundę. Najprawdopodobniej to będą chyba... Nie. Tak? No to będzie zielony z tego co pamiętam, co widziałem. O, i tutaj jest jeszcze trujący wybuch. Pokrywasz swoją broń trucizną. Gdy zadajesz wrogowi... Gdy zabijesz wroga, istnieje szansa, że zwłoki wybuchną po prostu. I wybuchną od trucizny będzie wybuch, tak? Jak mamy tu wybuch od elektryczności. Wiadomo. Dobra, i wychodzimy z tego i idziemy dalej. Będzie to krótki filmik taki. No, mam nadzieję, że fajnie mi to wyjdzie. Co by tu jeszcze wam powiedzieć ciekawego? Grywalność, jak sami widzicie, jak zresztą zauważyliście, jest to bardzo sympatyczne, bardzo miłe, bardzo szybko po prostu, tak powiem wam, przyswajalne. Jebut, o. Takie ołtarzyki, jak my tu mamy, wszystkie świeczki się muszą zapalić i oponenci wyskakują spod ziemia po prostu. Jest to bardzo fajnie zrobione, bardzo jest to grywalne. Już wiadomo, no nie umywa się to do... Ja to mówię, jestem graczem starej daty. No nie umywa się to niestety do Diablo 2. Chociaż powiem wam, że no Diablo 2 no jest grywalna, ale no... Może ja już jestem za stary, ale no dla mnie to nie jest to. Ja jestem przyzwyczajony do Diablo 2 po prostu. Grałem w jedyneczkę, bardzo przyjemnie mi się grało. Powiem wam, ja to zbieram wszystko z powrotem. Ale bardzo mile mnie zaskoczyła. Torchlight mnie bardzo mile mnie zaskoczył. Na duży plus, zamknięty. To co, idziemy dalej. Aha, te złote skrzynie, to właśnie co było pisane teraz zamknięte, tu musimy... Ja tu poczyszczę.
Może się uda trafić na klucz dobry z oponenta naszego. O, i tak, obiecujące łowisko. Można, ja tu wam pokażę, można zarzucić rybkę, wędkę znaczy się z haczykiem i czekamy. O, i pyk, wyciągamy rybkę. Udało ci się złowić, złota rybka, ok. Teraz co my możemy z tą złotą naszą rybką zrobić? Złotą naszą rybkę to nie jest jedzenie dla zwierząt. Sprzedaj. O kurde, ja chciałem wam pokazać, jak to będzie wyglądać, jak to nasz zwierzak zje. Tak. Tutaj można karmić zwierzęta. Aj, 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 aj. Tutaj można karmić zwierzęta. Złota rybka. Ryjowiec. No i dobra, i mamy teraz tak, jest ryjowiec. Nakarmiamy naszego zwierzaka i nasz zwierzak w momencie zamienia się w tego ryjowca. Będzie to trwało 5 minut. Jakby to wam powiedzieć, mają zwiększone chyba obrażenia fizyczne. Jest fajnie, można to i w pająki można zamieniać. I można zamieniać. Zależy też, zależy jaka rybka ma właściwości, prawda? Dobra, wchodzimy tutaj i czyścimy dalej. Po prostu chodzimy i czyścimy. O to 8, 10, coś. A ja mam level szósty.
Let me show you what fell off the back of the wagon.
To muszę jeszcze troszeczkę poczekać.
You have a new quest.
Także levelka możemy. Chodzimy i expimy. Typowy exp. Typowe po prostu zdobywanie punktów doświadczenia. Jebot! Napierdzielamy. To jest fajnie, pułapki są postawiane. Wejdziemy w tą pułapkę. Zademonstruję wam. O, wejdziemy w pułapkę. I pułapka na przykład teraz ugryzła naszego, złapała naszego pupila. Tak. Jest tutaj wiele, dużo, dużo jest fajnych misji. No wiadomo, jak to w hack and slashach bywa. Są one jedynie przeznaczone, wyeliminuj swojego wroga, tak?
You have gained experience.
Oponenta, NPC-ta, czy Bóg wie, jak go tam jeszcze nazywacie. Różnie to się nazywa. Zdobyliśmy levelek, raz, dwa, raz, dwa, trzy. I lecimy, pójdziemy może troszeczkę w manę później. Mam level 7. Jest to po prostu, ten gameplay to nie jest pokazane dla was, tylko żebyście zobaczyli, jak to wszystko działa, jak to wszystko fajnie. O, polecimy może teraz z dwoma broniami, z dual wieldingiem. Bardzo przyjemny dual wielding, powiem wam. Tutaj.
Jebo, jebo. 20 obrażeń. Wiadomo, obrażenia są większe z naszego shotguna. Także chodzimy, czyścimy. Są tu duże mapy. Można oczywiście wracać do nich po przejściu całej gry. Powiem wam, że nie przeszedłem, znaczy przeszedłem. Widziałem parę. Największy level miałem chyba 45 level, chyba miałem w ostatnim akcie. Ja nie jestem sympatykiem, miłośnikiem takiego grania po sieci, bo wiadomo, po czwóreczki była po prostu rozpierdzielająca, no tak normalnej gry jeszcze w tamtych czasach naszych nie widziałem. Wiadomo, rok 2000, później dodatek Lord of Destruction 2001 czy 2000, ja jakoś tak nie pamiętam już dokładnie dat. Także, ale no Blizzard, z tego co wam powiem, troszeczkę dali ciała z Diablo 3. O wiele lepiej. Nie poszli tak fajnie w fabułę, ponieważ nie fabuła owszem, była bardzo fajna, no można nie powiedzieć zajebista, po prostu była fabuła. Mamy tu jakąś strzelbę, więcej do obrażeń. To mamy łowcę, my tu mamy piąty poziom, dziewiąty, 3, C, B, C, 10, 6, B, C, B, C, B, C, C. Ponieważ fabuła w dwójce, powiem wam, że no bardzo fajna była. Bardzo fajna była, zajebista po prostu. Tutaj w Torchlightie no nie ma czegoś takiego, no wiadomo, dwójeczka była po polsku, był też dubbing zrobiony. Bardzo fajny dubbing, nie powiem. Ale nie mówmy teraz tu o Diablo, mówmy o Torchlightie. Bardzo was zachęcam. Jak nie macie co robić w takie ponure dni jak dzisiaj, co jest takie what the fuck. Jebo! I krytyczny. <laughs> Jebot! Jebot! Jak nie macie takie ponure jak dzisiaj, deszcz ze śniegiem, to oczywiście można sobie usiąść, przyekspić troszeczkę. Wiadomo, lepiej się gra, lepiej, no. Fajniej się gra, wiadomo, ze znajomymi. Na wyższym poziomie trudności, wiadomo, trzeba lecieć od początku.
umieć po prostu zapoznać. Jeśli ktoś nie umie, no o, widzicie tutaj tego w prawym dolnym rogu tego ptaszka? Ptaszka czy koliberka? Oponenta. Tutaj zdobywamy od niego te klucze, co były. O, jebo, złoty klucz. Mam złoty klucz i musimy iść teraz, o tu, zamknięty złoty kufer. No to idziemy, a pójdziemy sobie tak, żeby jakiś oponencików jeszcze nam tu porozpierdzielać, tak? No, to tylko ślepą uliczkę, żeby tam kurwa wszedł. No ale nic. Miejmy nadzieję, że jebo, wypierdzielaj ziomek. Jebo, no często właśnie nasze zwierzaki się gubią, ponieważ my chodzimy za szybko. Tutaj powiem. No jedyne, czego mi tutaj brakuje, nie grałem magiem jeszcze i nie wiem, czy jest, może się mylę, ale brakuje mi teleportu. Tak, tego teleportu właśnie z Diablo 2. I widzicie, i znowu jest porównanie Diablo. No co tu dużo mówić, no to są dwa hack and slashy Diablo 2 i Torchlight, które mnie się bardzo podobają. Jebo, jebo, jebo. I napierdzielamy. Jebo. I o to chodzi. Wiadomo, są to dwa hack and slashy. Jest jeszcze ten Raft, powiem wam, że no nie polecam wam. Szczerze powiedziawszy, odpaliłem grę, zginąłem i musiałem zrestartować kompa. Przepraszam, nie zrestartować kompa, tylko wiadomo, Ctrl Alt Delete. Nie pamiętam, jaka to była ta pełna nazwa tej gry, ale no... Marne kopie po prostu Torchlighta i Diablo. No marne kopie, chcą po prostu zyskać to tajemniczy topór. O! Tu mamy tajemniczy topór, żeśmy sobie zidentyfikowaliśmy go już. Żółte przedmioty są to bardzo rzadkie przedmioty, unikalne, po prostu unikalny topór. Mam 55 do obrażeń na sekundę, zabić 20 burzowców, by ulepszyć. Także to jest bardzo fajne, że można sobie ulepszać. Także zostawimy, nie, zostawimy to, nie, wyrzucimy to. Tutaj 17 zdrowia, 2 pancerz, dobra, to zmienimy. 6 do siły, 4 do 17 zdrowia, 4 do many, a to damy tutaj, tak, to niepotrzebne. Też. I idziemy dalej, no, i ekspimy i na roztrzaskanie. Tutaj to roztrzaskanie jest bardzo przydatne, wiadomo, trzeba iść więcej w krytyczne, ponieważ one są mocniejsze.
Let me show you what fell off the back of the wagon.
Są mocniejsze. Obrażenia krytyczne, nasze.
A tutaj wtedy zrobiliśmy taki nie wiem, przejdę tu. Kurwa, nie przejdę. Małpką. Jebo. O. Ni stąd, ni zowąd, po prostu jakiegoś ziomka żeśmy tutaj, ducha czy coś i otworzył on nam te drzwiczki? Jebo, nie otworzył. Trudno, bramy nie otworzył. No ale nic, moi drodzy. Mam nadzieję, że podobał się wam. Taka króciutka pokazanie jak się w to zajebiście gra. Jebo. Jest to gra, w której można spędzić dużo bardzo przydatnego, dużo miłego czasu, jak nie mamy co robić. I tu mamy poziom 8, ja mam 7, no można jeszcze wejść, ale <clears throat> na dzień dzisiejszy tyle z Torchlighta. To był tylko taki jeden filmik instruktażowy, żeby wam pokazać, jak to zgrać. Wiadomo, porównywanie do Diablo jak najbardziej wskazane, no. Dwie bardzo porównywalne i bardzo grywalne gry, że tak powiem. Powtarzam się, może źle mówię, trudno. Kto mnie rozumie, to mnie rozumie. Także ja dziękuję wam bardzo za mile spędzony czas. Nie jedną godzinkę pewnie jeszcze spędzę przy Torchlightie, wiadomo, Outlandera żeśmy sobie wzięli i zbudowali. Aha, i jeszcze jedno, przepraszam was bardzo, że wam nie opowiedziałem. Sława. Punkty sławy potrzebne są nam do umiejętności. Tak? <clears throat> A punkty sławy zdobywamy nie razem z levelem, chociaż tutaj, gdzie bardziej widzicie, jest troszeczkę więcej niż w levelku, niż w poziomie. Także punkty sławy zdobywamy pokonując większych oponentów, typu co było tutaj u góry na środku, mają różowy pasek życia. Tak, różowy. No, bądź taki fioletowy. Ale one są bardziej, oni są wiadomo mocniejsi i dla nich zdobywamy punkty sławy. Jebo. Jebo, jebo, następny, jebo. Hehehe, critical, kurwa. Że tak powiem. Także dziękuję wam bardzo. Mam nadzieję, że się podobał. O, sobie tutaj coś jakiegoś tego ziomka bym wam pokazał. Jebo, jeb, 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 jeb. Kurde, jak z minigana. Także nie będziemy już przedłużać. Także dziękuję wam bardzo serdecznie za mile spędzony czas i mam nadzieję, że podobało się to wam i co? I czekajcie na dalsze filmiki. Mam nadzieję, że wszystko się ułoży dobrze, tak jak myślę. Także dziękuję wam bardzo serdecznie i do usłyszenia. Do zobaczenia. Cześć, czołem.